Wczoraj prezydent Ukrainy rozmawiał z prezydentem Chin. Jakie są echa tych rozmów, tej rozmowy?
My nie wiemy jeszcze szczegółów, nie znamy. W echa są takie, że mówią o tym, że tak, oczywiście głównym tematem tej rozmowy prezydenta Zełenskiego i Xi Jinpinga było to, że oczywiście pokój w Ukrainie, ale na jakich warunkach, jakie muszą być dotrzymane warunki dlatego, żeby ten pokój był, żeby ten rozjem, albo no nie, rozjem to nie poprawnie mówię, żeby po prostu można było dojść do tego pokoju. Na razie czekamy na szczegóły. Jedyne co wiemy, że Chiny teraz wysyłają do Ukrainy swego przedstawiciela, który pracował, jeżeli się nie mylę, ambasadorem Chin w Rosji. Teraz przyjeżdża specjalnym przedstawicielem do Kijowa.
Prezydent Zełenski pewno ma świadomość, że rozmawiał z najlepszym przyjacielem Władimira Putina.
Ja sądzę, że tak, że on dawał sobie sprawę z tego, tak.
My z kolei wsłuchując się w głos chińskich dyplomatów, pamiętamy o tym, co powiedział ambasador chiński przebywający w Paryżu, który właściwie poddał w wątpliwość międzynarodowe uznanie państw bałtyckich. Wielkie echo w tym kontekście też trochę czytamy rozmowę prezydenta Zełenskiego.
O tak, ja myślę, że ta rozmowa też być może jest nieprzypadkowa akurat. W ogóle Chiny nie robią nic przypadkowego. I ta rozmowa akurat po tym, co powiedział ten ambasador w Czechach, to być może też jest nieprzypadkowa. Ale rozgłos od tego wywiadu Chińczyka to był wielki oczywiście i nawet już była reakcja z Ministerstwa Spraw Zagranicznych Chin, które powiedzieli, że oni szanują i uznają jednak niepodległe państwa, które powrócili do swojej niepodległości po rozwalu, rozpadzie Związku Radzieckiego.
Republiki Bałtyckie są najbardziej zbuntowanymi, czyli państwa bałtyckie są najbardziej zbuntowane, jeśli chodzi o stosunki i relacje z Chinami. Litwa otworzyła przedstawicielstwo Tajwanu u siebie, gospodarcze przedstawicielstwo Tajwanu. Chińczycy zaprotestowali. Wilno utrzymuje umiarkowane kontakty z Pekinem. Tak samo jest w Estonii, tak samo jest na Łotwie.
No i być może dlatego był ten wywiad, który był no tak celował akurat w kraje bałtyckie, które, jak już powiedziałeś, mają dobre kontakty z Tajwaniem. Dlatego być może było to wszystko.
Myślisz, że taka rozmowa między prezydentami Chin i Ukrainy może wprowadzić, być przełomową rozmową?
Teoretycznie tak, ale ja się wątpię, tak szczerze mówiąc, że teraz dojdzie do jakiegoś przełomu dyplomatycznego. Ja się wątpię, że Rosja wycofa się z Ukrainy i z innej strony, że Ukraina zgodzi się na jakiekolwiek inne warunki.
Teraz przez chwilę słyszeliśmy, że jedziesz pociągiem, a jakoś bardzo po cichu ten twój pociąg jedzie.
Jedzie po cichu, bo teraz już jest przystanek i jesteśmy na jakimś przystanku, być może już w pobliżu tego miasteczka Dolina.
Koleje punktualnie kursują w tej części Ukrainy, po której jedziesz?
Tak, tutaj bez problemu. Koleje kursują też, przypominam Państwu, że i do Charkowa też bez problemu, i do Dnipra bez problemu, i do Mikołajowa bez problemu. Na razie nie pamiętam, czy koleje kursują do Chersonia chyba też, nawet do samego Chersonia. A dzisiaj trzeba powiedzieć, że po przerwie, która trwała wielu miesięcy, niestety Mikołajów został zbombardowany przez wroga. 4 rakiety typu S-300 dzisiaj w nocy spadli na Mikołajów i już wiemy, że jedna osoba została zabita i ponad 20 osób są rannych. Spadli te rakiety na domy mieszkalne i wielopiętrowy, i na dom prywatny, i no, to jest tragedia. I powtórzę, że to stało się po wielu miesiącach przerwy. Akurat kiedy został wyzwolony Chersoń, to już przestali bombardować Mikołajów, ale teraz zbombardowany został Mikołajów. I ja przepraszam, ja popełniłem błąd. Powiedziałem, że to byli rakiety typu S-300. Nie, to były rakiety typu Kalibr. Kalibr, które były wypuszczone z akwatorii Morza Czarnego, z okrętów rosyjskich i którzy uderzyli w miasto Mikołajów. Kalibry spadli na Mikołajów.
To jest wiadomość z dzisiejszej nocy, wiadomość niepokojąca, bo wiemy, że te rosyjskie siły, rosyjskie okręty, łodzie podwodne czy okręty podwodne są na Morzu Czarnym, jest ich coraz więcej.
Jest ich coraz więcej, ale z jednej strony część tych okrętów była zabrana stąd z tej części akwatorium Morza Czarnego, dlatego żeby akurat ich doładować tymi rakietami. Także być może w przyszłych dniach będzie kolejne uderzenie.
Nie mogę nie zapytać o to, co się dzieje w Bachmucie.
I niestety tutaj nie mam też żadnych dobrych wiadomości. 2 dni z rządu nie było żadnych zmian, nie widać było na froncie w Bachmucie, bezpośrednio w mieście. Teraz zmiany są i zmiany są nie ku naszej korzyści niestety. Wróg ma postęp tam już nawet nie w centralnej części, a w zachodniej części miasta i tak się wydaje, że nową linią walk będzie wielki prospekt, aleja, która przebiega przez cały Bachmut i idzie dalej do centralnej jego części. Teraz wróg zbliża się do tej alei i tak się wydaje, że siły ukraińskie wychodzą, wycofują się na zachodnią część tej alei. Na razie widać, że wróg okupował około 85% miasta Bachmut.
To już trwa, wiesz dokładnie ile? Czy to trwa 3 miesiące, czy to trwa 4 miesiące?
No nie, nie 3, nie 4. To trwa od maja chyba ubiegłego roku, kiedy zaczęła się bitwa o Bachmut. Także prawie już rok.
To prawda, że od wtedy zaczęła się, ale ta bitwa, pierwsze miesiące tej bitwy to oczywiście ginęli ludzie, była krwawa bitwa, ale nie tej skali, która jest od kilku miesięcy.
No to zaczęło się w jesienią ubiegłego roku, tak powiem. I to było z końca września, początku października. Nawet byli już relacje rosyjskie, że w październiku my już mamy cały Bachmut i tak dalej, i tak dalej. Oni to mówili za każdym razem, w każdym kolejnym miesiącu.
A teraz nic nie mówią, po prostu zabijają ludzi. Jest godzina 7:22. Dmytro Antoniuk dojeżdża do Stanisławowa, a my pozostajemy przy krakowskim przedmieściu 79. Dmytro, dobrej podróży i szczęśliwego powrotu do domu, do Kijowa.
Dziękuję. Jutro będę na posterunku w Kijowie, w stanowisku. <laughs>
A my posłuchamy Dalidy.